Robimy sobie opening może do 10 poziomu, może do 11 albo dalej. I przejrzymy sobie cały sezon. Otóż jak widzicie, jest już nowy karnet i jest nowa postać. Nazywa się Belly. Ja już ją próbowałem. Mogę powiedzieć tyle. Nie jest ona głupia. Pomysł fajny. Jakby taka trochę kradziejczyni. Nawet na filmie było, że ona jest tą kradziejczyni, ale no ten drugi skinek bardzo fajny. Moim zdaniem. No dobrze, zróbmy sobie te dwie misje i może zrobimy sobie opening. Widzowie. <clears throat> Dobrze, ja już jestem w grze i lecimy. Dobrze. Kurde, tym dynamajkiem, widzowie, to trochę tak niezręcznie. Mogłem wziąć kogoś innego, ale no już trudno, widzowie. Trudno, trudno się mówi, prawda? Bum. Dobrze, i tam jest dynam. Podjeżdżamy go. <laughs> Jak ja lubię, widzowie, tych wszystkich pokonywać. Niewidka. No przecież to jest klasyk, ludzie. Kto nie widział niewidki, ten <clears throat> musi zobaczyć po prostu. Klasyk. Jeszcze go nie dobił? Dobra. <clears throat> Okej. O mój Boże, żeby nie... O, dobrze. Uhu. Wygraliśmy, widzowie, więc nie była to jakaś super trudna walka. <clears throat> Poczekajcie. Pingwin do mnie napisał, ale to nieważne. A i na końcu będzie niespodzianka. Bum! Oj, nie pykło. Jeszcze raz. A jednak nie pykło. Kurde. Ale dobrze, wygraliśmy. Nie jest to jakaś trudna gra i można sobie też bardzo fajnie powbijać puszki. W ogóle dzisiaj jeszcze jest taka misja za 1000 specjalna. No, ja wam powiem, że ja ją będę robił. Chyba jeszcze dzisiaj dobijemy, widzowie, co? Tak, jak będzie pod tym filmem, no z 10 łapek w górę.
No i jeszcze będzie 15 subów, to zrobię dla was taki niezwykły odcinek. Wiecie, widzowie? Więc będzie jakiś rarytas w końcu. A w ogóle jak piszecie mi coś w komentarzach, to ja sobie jeszcze dzisiaj sprawdzę, bo zapomniałem, że ja muszę sprawdzać te komentarze. Całkowicie zapomniałem, więc przepraszam was za to, widzowie, ale nie, widzowie, przegramy to. Nie teamujemy się, nie ma team. No nie, muszę... Przegraliśmy, widzowie, przegraliśmy. Dobrze. Oni lecą z tej, ja z tej. Dobra. Tu na pewno, na milion. Dobra. Może... A jednak ktoś jest. O Boże. Nie! Poleciał ten. O bum. Nie. Jego odbicia są zbyt śmiertelne. Bum. Bum. Nie, dobrze. Olać tego Rico. Lecimy na pana Spika. Spike. Spike run. O mój Boże! Nie! Przegramy to chyba, widzowie. Tak, jak się nasz Leon kochany nie postara, to przegramy. Nie ma gadżetu, biedak. Nie ma gadżetu. Oj, nie ma gadżetu. Tam jest. No dobrze, widzowie. Ale tak jak wam w ostatnim odcinku pokazywałem knockout, nie jest to aż taka głupia gierka. Chciałem dla was jeszcze drugi odcinek nagrać. Nagrywałem go chyba z 40 minut i zgadnijcie, widzowie, co mi się stało. Usunął się mój film. Znaczy, nie, na YouTubie, ale chciałem nagrać. I mi się nagrywałem 30 minut. Bardzo, że... Dobrze, oglądajmy, bo skoro już zginęliśmy, to sobie popatrzmy. Ucieknie? Ten A jakże inaczej? A ten OP. Jak się wydaje. Tym Dynamike'em będę musiał, widzowie, troszkę bardziej uważać. Bum. Nie.
Nie, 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 widzowie. Ja już się nie dam, ja już się nie dam. Nie jestem takim głupim kimś. Ja już wiem, jak tu ludzi podjeżdżać, jak mnie... Nie, jak mnie ktoś dobije, to będzie... BUM! Wiedziałem, przecież to jest... O! Nie musisz tu być. Proszę, powiedz, że tu jesteś. Nie ma. Dobrze, że nie użył. Tu jest? Nie ma. Widzowie? Więc w tym krzaku ona musi być. Wiedziałem, po prostu wiedziałem. Jak ona załatwi tych dwóch, widzowie, to już nie mam szans. Nie. Niemożliwe, widzowie. O, wygraliśmy w ostatniej chwili. W końcu. Nie, proszę, nie zgadza się. Jest, nie zgodził się. Z tym Edgardem to w sumie możemy sobie zagrać. Tak, z kilka gierek. W minutkę mamy się wyrobić? Co? No, chyba się nie wyrobimy. Proszę państwa. Tutaj pewnie leci. Jak nie leci tędy, co? Tu jest. Musi być na pewno. Tu są wszyscy. Ja nie mogę, ludzie. Ale ta gra się tak pozmieniała, że ja normalnie nie poznaję. <clears throat> O nie, ta ostatnia rakietka. A jednak nie. Ała! Zawsze muszę być na zero, naprawdę. Zawsze, ale to zawsze muszę być na zero. Nie, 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 proszę, proszę. Uuu, a jednak nie. Jednak widzowie nie. Co tam się ruszył? O mój Boże, przegraliśmy. Nie, widzowie, widzowie, a był taki pogchamp, a taka pupa jest. Baranie pupa. Bo masz gościu, no nie, no i jeszcze ten Brock z tym Dynkiem. Goście! Musiał tym jednym hakiem wziąć, no co za chamstwo. A ten jeszcze trafił po prostu tym ultem. Nie, ja się zbuntuję. Zbuntuję się, widzowie. Po prostu się zbuntuję, nie. Tak nie można. No i przegraliśmy, no. Ach, Dynamike. Nie polecam. Znaczy polecam, bo i tak. Nieważne, widzowie, nieważne. No tu sobie damy. Ulepszymy sobie Stu raz. A drugiego razu już nie można.
No dobrze. Dobrze, dobrze. Więc tak, wybierzmy sobie może. Kogo by tu wybrać? Tak, żeby był dobry, widzowie, i... Nie. Weźmy sobie Nuni. Nuni. A jak doszliście do tego momentu, to piszcie hashtag Nani. Dobrze, lecimy. Dawaj, dawaj! Nie, no hańba się szoka. To jest tylko atrapa, a nie prawdziwy. Dobrze, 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 dawaj, dawaj. Cofam. Cofka, wycofanie, no co za Nie powiem kto. Po prostu nie powiem kto. Takim czymś się zachować. Uciekaj, bo uciekać, nie. Uwaga, proszę państwa, czy on to wygra? Ma... Nie no, tak, no serio to wygra? No tak. Lecisz, byczku. Lecisz. To się, widzowie, nazywa pogerstwo. Znaczy super wygrana, a nie pogerstwo. Teraz chciałem powiedzieć. Bum, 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 no oczywiście. Wiem, że to jest fake. Tu, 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 tu. O mój Boże, ale ja mam tak mało, widzowie. Patrzcie teraz. Skill. Skill, widzowie, to jest skill. To się nazywa skill. Dobrze. Lecimy do następnej gierki. Ale to jest, widzowie, nudzące. Nie będę wam przedłużał. Po prostu widzimy się po krótkiej przerwie. No dobrze, widzowie, ja już jestem i możemy robić opening. Dobrze, najpierw mała skrzynka. Nic. I jeszcze, uwaga. No, może być. Ale jest, widzowie, w końcu. Nadal nic, ale spokojnie. Tutaj muszę się przygotować, widzowie. Proszę. Nie. Nie. Nie co. Ale dobrze, i tak jestem ucieszony z tego. Poczekajcie, widzowie. I my mamy Star Power w Dynamike'u i gadżet.
Gadżet, gadżet, gadżet do Nani. No dobrze. To teraz widzimy się po krótkiej chwili. Dobrze, ja już jestem po krótkiej chwili i chciałbym, żebyście dołączyli do mnie na mój serwer, czyli Legendy Najsa. Zapraszam serdecznie. Tutaj ja Wam podam link, oczywiście, w opisie i zachęcam do dołączenia. I zostawcie łapeczkę w górę i komentarz. I suba oczywiście. Ja się z Wami żegnam. Pa, pa.